Drodzy widzowie, witam w kolejnym poziomie Katedra. Poziom bardzo klimatyczny. Zaczynamy, jako że mamy tom mocy, to pierwsze co zrobimy, użyjemy go i zrobimy taki mały obchód po okolicy, żeby nam przeciwnicy nie przeszkadzali. Różdżka się idealnie sprawdza. Wraz z tomem mocy jest to dobre połączenie. Mhm. Póki tom działa, pójdziemy jeszcze kawałeczek dalej. Dobra. Wracamy na start. Mamy żółty klucz, żeby się po niego dostać, idziemy tędy. O, i niestety tom mocy przestał działać, ale poradzimy sobie. Chodzimy na górę. Klucz nam opada, ale niestety wchodzą wrogowie. Taki problem, jak to mówią, to nie problem. Tak więc żółty klucz jest nasz, a przy okazji odzyskujemy tom. Dobrze. Tutaj dwa sekrety. Pierwszy jest po tej stronie. Gdy go zbierzemy, otwiera nam się drugi posąg. I wchodząc tutaj, zaliczamy drugi sekret. Nic tam nie ma, ale sekret zaliczony. Co ciekawe, tutaj mamy u góry takie przedmioty różnorakie po obu stronach. Żeby je zdobyć, potrzebujemy skrzydeł. Nie mamy skrzydeł, gdyż skrzydła jako jedyne nie przechodzą z poziomu na poziom. Więc musimy znaleźć na tym poziomie własne skrzydła. Czyż ta plansza, ten poziom nie wygląda naprawdę ładnie? Jest klimacik, prawda? Takiej katedry. Dobrze, zbieramy amunicję. Idziemy przed siebie. Jako że mamy żółte drzwi, możemy kontynuować. Wrogów będzie niemało. Tomów nam nie braknie, więc używamy kolejnego. Eksterminacja na sto procent. On trwa czterdzieści sekund, więc musimy wykorzystać każdy moment.
Hmm. Czyż, czyżby byli to wszyscy? Chyba tak. Akurat tom się skończył, więc idealnie. Stąd przyszliśmy. Zaczniemy od tej strony. Tu mam taki przycisk. Po wciśnięciu biegniemy szybko tutaj. O! I dostajemy się na górę. Nie jest to przejście dla nas istotne, ale zawsze jakaś broń, amunicji, no i przede wszystkim wrogowie. A musimy wszystkich zabić, pamiętajmy o tym. Nikogo nie oszczędzamy. Dobrze, ten przycisk wykorzystany. Możemy iść dalej. To nie pójdziemy, bo nie mamy zielonego klucza. Zbieramy amunicję i wciskamy kolejny guzik. Wjeżdżamy na górę. Po tej stronie jest tarcza, ale mamy dużo lepszą, więc tej nie podniesiemy. I plecak. Plecak muszę podnieść, nic nam to nie da, ale niech będzie. Ok. Lecimy. Co ciekawe, ta ściana tutaj jest iluzoryczna. Za nią jest wróg. Nawet nie jeden. Zaraz tam się dostaniemy do niego. Jak tam się dostać? No jest za wysoko, żeby podskoczyć. Tak nie skaczemy w tej grze. Wchodzimy tędy, na ten murek i droga prosta, prawda? Otwieramy ścianę. Znaczy nie otwieramy, bo się nie otwiera, po prostu przez nią przechodzimy. Okej. Amunicja pozbierana, sekret zaliczony. Za tą ścianą mamy kolejny zwój mocy. Cała mapa odsłonięta. Zbieramy przedmioty i idziemy po murku w drugą stronę. Już jest to drugi sekret. Jeśli mamy zwój mocy, możemy nawet zauważyć, że za tą tutaj ścianą jest przestrzeń. Ściana. Otwieramy. Mamy. No zobaczcie, tutaj też jest ten teleport. Zaprowadził nas na sam początek. Nie musiałem do niego wchodzić, ale chciałem wam pokazać, dokąd prowadzi. To nie problem, daleko nie zaszliśmy.
Dobrze. Gdzież to było? Tutaj. Hmm. Tutaj. Wszystko jest bardzo podobne. Wracamy na górę. Kontynuujemy. Wchodzimy do sekretu. Tym razem nie idziemy do teleportera, idziemy w tą stronę. Zbieramy bomby. Tu jest wyjście. Tu jest wyjście. I wychodzimy z powrotem na górę. Ok, wszystkie trzy sekrety. Pierwszy, drugi i trzeci zaliczone. Możemy kontynuować. Moi drodzy widzowie, za tą ścianą jest dalsze przejście. Rozpędzamy się tak, żeby skoczyć na ołtarz. Dzięki temu podłoga opada. A niezbyt długo, więc powtarzamy ten manewr. Ostatni wróg dobity. Możemy kontynuować. Dobrze. Mamy tom, mamy tom. Wykorzystajmy go. No i wyczyszczamy okolice. czterdzieści sekund trwa, tak więc śpieszymy się. Dobrze. Gdy podejdziemy do tomu, opuści nam się ściana, a za nią kolejni przeciwnicy. Idealnie wystarczyło. Tak jest. Spójrzcie na to. Zielony klucz. Zabieramy go. Jak zdobyć ten tom? Jest za wysoko. W tym miejscu jest ściana. I przeciwnicy oczywiście. Ten przycisk. Bardzo istotny. Ciach, mamy to. Co zrobił ten przycisk, zaraz wam pokażę. Na razie pozbieram już amunicję. Idąc tędy, możemy spokojnie wejść po pierścień. Robi nam skrót, to oto miejsce. My jeszcze tam nie idziemy. Czeka na nas sekret za tą oto ścianą.
Sekret zebrany. Można iść dalej. Za tą oto ścianą jest kolejny przeciwnik. Ok, i teleport. W teleporcie jest jajko. Jak stąd wyjść? A, ano tędy. I znów trafiliśmy na sam początek poziomu. No cóż. Ale przynajmniej mamy kolejny sekret zaliczony. Drodzy widzowie, jeden z guzików, który wcisnęliśmy, podniósł nam te schody. Ale zanim tam pójdziemy, już skrótem wrócimy w to miejsce. Pamiętacie? To był sekret jeden, to był sekret drugi. Sekret zaliczony, a tamten przycisk, o tam, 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 tworzył nam schody. Tak więc mamy wszystko zaliczone. Możemy kontynuować. Idziemy po tych schodach, mamy zielony klucz. Wchodzimy na górę. Kolejni wrogowie. Mhm. Bardzo istotna sprawa. Tutaj mało to widać, ale użyjemy sobie, bo czemu by nie, pochodni. Tutaj jest plecak. Po zabraniu plecaka wolna platforma, to jest przeciwnik, ale co najważniejsze dla nas, są też skrzydła. Skrzydła bardzo nam się przydadzą. Dobrze. Ostatnich przeciwników na tej linii. Wciskamy guzik. Ten guzik pozwoli nam się dostać do wyjścia z poziomu. Ale zanim to nastąpi, wracamy jeszcze tutaj. Za tymi drzwiami mamy teleport. Teleport, który zaprowadzi nas w to oto miejsce. Do sekretu, który zrobiliśmy wcześniej. Gdybyśmy się nie kapnęli, że on tam jest, to ten teleport by nam to umożliwił. Dobrze, drodzy widzowie. Widzicie? Kwarcowa butelka. Nie zapominamy. Wracamy na sam początek poziomu, po to, by użyć naszych skrzydeł. Zdobyć przedmioty, których wcześniej nie mogliśmy zdobyć. Stamy się gdzieś blisko i startujemy. Tak. Niestety będą również wrogowie nas czekać. Wrogów na razie nie zabijam. Dlaczego? Zaraz wam pokażę. Chodzi o to, że tej tarczy nie jestem w stanie zebrać, dopóki mam więcej jak sto swojej własnej. Więc wykorzystamy wrogów. Niech się wyżyją. Okej, tyle w zupełności wystarczy.
Dzięki temu zbieramy tarczę. Mamy wszystko w tym poziomie. Możemy kontynuować. Jak nam wystarczy mocy, a powinno, ratujemy nam tą tutaj platformę i otwiera nam się tutaj ściana. Ściana bardzo istotna, zaraz do niej wrócę. Ale najpierw, podsumowując, przedmioty. Tu jest wyjście z poziomu. Na razie zamknięte, ale po wciśnięciu odpowiedniego przycisku, to jest w tym miejscu, będziemy mogli wyjść z poziomu. Oczywiście jeszcze tego nie robimy, a powiem wam więcej, my w ogóle tego nie zrobimy. W ogóle nie wyjdziemy tym wyjściem, gdyż w tym poziomie jest sekretne wyjście prowadzące do sekretnego poziomu. I to właśnie tym sekretnym wyjściem wyjdziemy. Okej. Na razie, póki co, wracamy na początek. Tędy. I trafiamy do tych drzwi, do tej ściany, o której wam wspominałem. Mamy sekret. Oprócz sekretu mamy też wrogów. Okay, jest ich niemało, a są dosyć mocni. Tak więc skoro i tak mamy tego tak dużo, użyjmy pierścienia niewrażliwości. Teraz już nikt nam nic nie zrobi. Kolejny tom i kolejna tarcza. Srebrna tarcza. Na tym poziomie była jeszcze jedna tarcza, no ale jako że mamy sto procent tej, to jej nie podniesiemy. To są drzwi. Nie otworzymy ich z tego miejsca. Idziemy tutaj, wciskamy przycisk i... O, czekaj, uszkodź mnie. Dobrze. Będziemy w stanie zebrać wszystkie przedmioty. Zanim wyjdziemy ukrytym wyjściem, pójdziemy jeszcze zebrać tarczę. Ogólnie możemy użyć pochodni, ona zawsze dobrze wpływa. Okej.
Podsumowując, tu zaczęliśmy. Zbieramy te przedmioty za pomocą skrzydeł, inaczej się nie da. Idziemy dalej. Tutaj, używając tego przycisku, żeby skoczyć na górę. Tutaj wszystko zebrane. Tam wszystko zebrane, ale u góry, z tego co pamiętam, czeka na nas ostatnia tarcza. Otóż to. Mamy ją. Drodzy widzowie, mamy ją, mamy wszystko. Możemy kierować się już normalnie do wyjścia. Oczywiście do wyjścia sekretnego. Przejdziemy tędy. Tędy nie. Tym drugim wyjściem. O, właśnie tym. Wychodzimy tutaj. Tak, tu mamy normalne wyjście. A my idziemy do sekretnego. Tego co widzę przy okazji, wszystkie przedmioty zebrane. Wyjście sekretne już na nas czeka. Zabiliśmy wszystkich, zebraliśmy wszystkie przedmioty i mamy wszystkie sekrety. Drodzy widzowie, a przy okazji, kończąc katedrę, kończyliśmy ją w sposób niestandardowy, dlatego teraz przejdziemy do poziomu sekretnego. Sekretny poziom to cmentarz. Zapraszam już teraz.